Hejka misiaki, tutaj Wika i dzisiaj witajcie w odcinku taki trochę 2016 vibe, ale bardzo chciałam to nagrać i jak byłam młodsza, to zawsze imponowały mi, wiecie, takie starsze dziewczyny, co nosiły torebki do szkoły i w ogóle malowały się. Nie wierzę, że już jestem tą osobą. Nie wierzę, że teraz ktoś może tak na mnie patrzeć. Ostatnio z moją przyjaciółką sobie to uświadomiłyśmy, że my jesteśmy w tej prime era i postanowiłam, że pokażę wam, co jest w mojej torebce. Miałam ochotę to nagrać jeszcze zanim tak naprawdę przyszłam do szkoły, ale już miałam torebkę, już wiedziałam, co mniej więcej tam będzie i w ogóle, ale stwierdziłam, że nie. Poczekam do tego pierwszego tygodnia szkoły, rzeczywiście jak mi się to sprawdzi i rzeczywiście co będę w niej nosić i wtedy wam ją pokażę. Także proszę bardzo, dzisiaj odkrywamy sobie moją torebkę i co w niej jest. Pierwsza rzecz w ogóle, pogadajmy, czemu torebka, a nie plecak. Ja jestem w klasie maturalnej i ja mam po 4, 5, max 6 lekcji dziennie i głównie są to przedmioty w blokach, więc tych przedmiotów tak naprawdę mam bardzo mało i bardzo mało mam książek i w zasadzie większość teraz też rzeczy piszę na tablecie, więc po prostu mam mało rzeczy. Torebka jest o wiele wygodniejsza, jak chodzicie i jak cokolwiek chcecie wyciągnąć, znaleźć cokolwiek, o wiele wygodniej się korzysta z torebki. No a dzięki temu, że po prostu mam tych rzeczy mało, no to <laughs> bez problemu mogę ją nosić. Także tak się prezentuje moja torebka, zwykła, czarna, dosyć duża, pojemna, do wszystkiego pasuje, idealna. Oprócz tego w ogóle mogę Wam pokazać, mam <laughs> kapibary z Paryża i mam takie zawieszki. Wszystkie z Paryża, także tutaj Paris Girl. Nie no, szczerze, ja ogólnie nigdy nie byłam zafascynowana Paryżem, dopóki tam nie pojechałam. To bardzo zmieniło moje życie. <laughs> Nie no, dobra, przestaję już gadać. Ale akurat z tym Paryżem to prawda. Ale to jest może story time na kiedyś, nie na dzisiaj. Dobra, lecimy sobie z openingiem mojej torebki. Jakby w ogóle w moim scenariuszu na dzisiejszy odcinek były plusy i minusy torebki, także powiem wam też minusy. Czasem się ciężko wyciąga rzeczy i mega nie ufam wszystkim bidonom i tak dalej, że jak mi się te rzeczy porozlewają, to się wkurzę i nie ma tyle przegródek co plecak. Także to były minusy i książki mogą wam się pognieść. Dobra, ja nie hejtuję, ja uwielbiam tą torebkę akurat, więc lecimy do środka. Stwierdziłam, że zacznę od najbardziej girly stuff, czyli od kosmetyczki. Kosmetyczkę ja ją w ogóle kupowałam w Warszawie, ale jest ona z Dealza, jest ona w Hello Kitty i mega mi się podoba. Ja lubię bardzo kolor czerwony, ale też dlatego, że jest to Hello Kitty, uwielbiam Hello Kitty. Także mamy tutaj kosmetyczkę, mamy tu typowe rzeczy. Mogę wam zrobić taki szybki unboxing. Także oczywiście rzeczy typu podpaski, rolka do ubrań. Mam białego kota, lubię się czasem ubrać na czarno, więc mam mini rolkę, ta jest w ogóle z Primarka, jakby ktoś chciał.
To zmieniło moje życie. Dostałam to od mojej przyjaciółki i teraz używam tego codziennie. Nie jest to żadna reklama, ale ta pomadka się tak dobrze trzyma, że serio, a jednocześnie ma jakiś taki mega spoko kolor. Mam też takie coś. Ostatnio moja przyjaciółka się pytała, co to jest, więc pokażę wam. Są to takie mydełka w chusteczkach. Nigdy nie wiecie, kiedy nie będzie mydła w łazience. Mały dezodorant, wiadomo, WF, te sprawy. Mamy też jakieś tampony, tabletki, inne takie rzeczy, których wam tam bliżej nie będę pokazywać. Jakieś błyszczyki, pomadki i w ogóle. I mam też mini lusterko w ogóle. Też mega cute. Dobra. Pakujemy te rzeczy ogólnie. W ogóle co do tej kosmetyczki, to myślałam, że ona będzie taka super, że będę jej tak używać i w ogóle. Oprócz pomadki nic z niej jeszcze nie użyłam, a jest dosyć ona ciężka do noszenia, więc szczerze nie wiem, czy to był dobry pomysł. Jeszcze trochę ją ponoszę, ale jeśli serio nie będę nic z tego używać, to prawdopodobnie przeniosę się na jakiś mniejszy wariant. Bo kiedyś też w Action kupiłam taką i jest ona zdecydowanie mniejsza i dodatkowo możecie ją sobie tak po prostu przyczepić, a też tu w sumie macie wszystkie najważniejsze rzeczy, więc najwyżej może zrobimy zmianę. Takich typowych rzeczy typu śniadaniówka, bidon, piórnik nie mam. Już jakoś wyrosłam z tego czy coś. <laughs> Nie no, żartuję. Jeśli chodzi o śniadaniówkę, to przez to jak mało mam lekcji, to wolę jeść w domu, szczerze, bo kiedy mam 4 lekcje, to zjem przed wyjściem do szkoły, zjem po powrocie do domu i totalnie mi to wystarcza. Natomiast jeśli mam tak 6 lekcji, to biorę sobie na przykład serek wiejski i po prostu wyrzucam opakowanie i tylko łyżeczkę daję do mycia, bo mniej więcej tak mam poukładane posiłki, że to jest idealne, żeby właśnie wziąć go do szkoły. Także śniadaniówki takiej typowej nie mam, bidonu również nie mam, bo większość moich bidonów cieknie i nie ufam tego, że mi się to nie rozleje w tej torebce, także biorę po prostu zwykłą butelkę z wodą. Staram się być eko i po prostu biorę jedną butelkę i potem nalewam do niej wody tak długo, aż ta butelka przetrwa, także nie jest to totalnie wasteful. A jeśli chodzi o piórnik, miałam piórnik. Zawsze byłam tą osobą, która miała najwięcej pisaczków, kolorowych rzeczy, cienkopisów, zakreślaczy, wszystkiego. Miałam największy piórnik w klasie. W tym roku zrobiłam po prostu jakiś protest i nie mam w ogóle. Mam taką małą kieszonkę w torebce, w której mam po prostu długopisy i w zasadzie dużo więcej mi nie jest potrzebne, bo stwierdziłam, że na większości lekcji po prostu będę pisać na iPadzie. Jedynie na matmie i fizyce jednak wolałabym chyba pisać papierowo i do tego mam tylko parę rzeczy. Mogę Wam pokazać wszystkie. Game Changer, czyli wszystkie cienkopisy w jednym, a dodatkowo jest mega cute. Mega mi się podoba. Ja mam 3 brush peny.
długopis i ołówek. Nic więcej w sumie nie jest potrzebne. Dalej, rzecz, która jest totalnie niefunkcjonalna i z którą się zgadzam, że troszeczkę źle to wymyśliłam, a są to wszystkie takie rzeczy typu portfel, kalkulator, nie wiem, akurat o kalkulator mi nie chodziło, ale ja na przykład noszę mega duży portfel, w sumie nie wiem czemu, ale taki mam. Albo tak samo jakieś klucze, gumy, wszystko jest luzem i zastanawiam się, czy po prostu nie dać to do jakiejś jednej kosmetyczki, bo byłoby wygodniej mieć wszystko w jednym miejscu i żeby to się tak nie walało po prostu po tym plecaku, więc to jest zmiana, którą muszę zrobić. W plecaku, w sensie torebce, misklik. A jeszcze słuchawki i jeszcze szczotka do włosów. Z szczotką do włosów tym bardziej mam problem, to wydaje mi się, że jest rzecz, która zawsze będzie luzem, bo zanim ja ją wyciągnę z kosmetyczki, to już bym rozczesała te włosy, więc to mi się totalnie nie opłaca. No i co? Ostatnie rzeczy w sumie, jakie tutaj mam, torebka jest nadal mega ciężka, to są oczywiście książki. Ja mam grube książki, na przykład to jest książka moja od historii. Jest ona strasznie wielka i strasznie ciężka i nienawidzę jej nosić. I tak samo na przykład tablet jest mega spoko opcją, ale jak mam tak mało lekcji i jeszcze nie na wszystkich na nim piszę, to po prostu też jest ciężki, serio, zeszyty <laughs> czasem są lżejsze niż ten tablet. Także troszeczkę też minus, ale no okej. I jeszcze mam oprócz tego taki mini planer. Go już widzieliście na moich filmach prawdopodobnie, to jest z tej najnowszej kolekcji z Rossmanna. Mega funkcjonalna rzecz, bardzo lubię z niego korzystać, dlatego go też często biorę ze sobą, bo często na lekcjach, jak mam chwilę czasu, to ogarniam jakieś tam swoje rzeczy. Nie mam teczki i szczerze z teczką zastanawiam się, czy nie kupić teczki. Zawsze byłam fanką tych takich przezroczystych A4 teczek, takich plastikowych, one mi się super sprawdzają, od pierwszej klasy ich używam. W tym roku żadnej nie kupiłam i zastanawiam się, czy po prostu nie rozpakować jakiejś z poprzedniego roku. Pokazywałam wam je na Back to School, także możecie wpadać na tamten filmik, bo rzeczywiście to się w miarę przydaje, okej. <laughs> Dobra, jeśli ktoś nie widział, to serio wbijajcie na tamto Back to School. A na dzisiaj to koniec. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że poczuliście się jak w 2016 z What's in my bag. Tymczasem ja się z wami żegnam. Będę was jeszcze trochę nawiedzać tym tematem szkolnym, także jak ktoś jest tym zainteresowany, to mega zapraszam do zostania na tym kanale, a jeśli nie jesteście, to i tak bardzo serdecznie was zapraszam. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić, bo pamiętajcie, że mamy stałe godziny filmów, środa 17 i sobota 11, także widzimy się w kolejnym odcinku już w którejś z tych dni, bo nie wiem, kiedy ten wleci. Zapraszam was na TikToka, zapraszam was na Shorts, wszystko wstawiam, także bądźcie na bieżąco, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!